Lando Norris pokonał Oscara Piastriego w Grand Prix Węgier, zmniejszając różnicę punktową między nimi do zaledwie dziewięciu punktów przed przerwą letnią w Formule jeden. Jednak pytanie pozostaje, czy Norris faktycznie zasłużył na to zwycięstwo, czy też McLaren nieumyślnie odebrał je Piastriemu.
All lined up. Brand new season, brand new dawn for Formula One. It's the Bahrain Grand Prix, and it's lights out and away we go.
W pierwszej połowie wyścigu to Piastri był szybciej jadącym kierowcą McLarena. Wydawało się, że to on jest naturalnym kandydatem do zwycięstwa. Jednak to dzięki strategii jednego pit stopu, której Piastri nie miał możliwości zastosować, Norris zdołał przechylić szalę na swoją korzyść. Ale jak to się stało? Otóż na początku wyścigu Piastri ruszył znakomicie, utrzymując tempo i próbując podjąć walkę z Charlesem Leclercem, który startował z pierwszego miejsca. McLaren bardzo szybko podjął decyzję o podcięciu już na osiemnastym okrążeniu, licząc, że uda się wyprzedzić lidera. Leclerc zareagował jednak natychmiast, zjeżdżając na pit stop tuż po Australijczyku i utrzymał prowadzenie. Tymczasem Norris, mimo że utknął za George'em Russellem, wykonał świetną robotę, zarządzając oponami i tempem. Jego inżynierowie zaczęli rozważać ryzykowną strategię jednego pit stopu, koncepcję, która była nieoczekiwana i nieplanowana na początku wyścigu. Norris jechał na granicy możliwości swoich opon, utrzymując przyzwoite tempo, które pozwoliło mu wydłużyć stint i skorzystać z okazji, podczas gdy inni realizowali bardziej tradycyjne dwustopowe strategie. Piastri pozostał na strategii dwóch pit stopów, uznawanej za optymalną w warunkach panujących na torze. Niestety nie miał szansy na zmianę taktyki ze względu na tempo i sytuację na torze. Wyścig zakończył się dramatycznym finiszem, w którym Piastri zbliżył się do Norrisa, ale nie był w stanie go wyprzedzić, ponieważ wyprzedzanie na tym torze jest wyjątkowo trudne. McLaren ma specyficzne podejście do zarządzania wyścigami swoich kierowców. Zespół pozwala na dużą autonomię zarówno Norrisowi, jak i Piastriemu, dając inżynierom swobodę sugerowania różnych strategii i reagowania na dynamiczną sytuację na torze. W przeciwieństwie do zespołów, które narzucają jeden, spójny plan na obu kierowców, McLaren akceptuje ryzyko, że taka wolność może prowadzić do sytuacji, w których jeden kierowca jest na zwycięskiej strategii, a drugi zostaje z tyłu. To podejście ma swoje plusy. Daje kierowcom możliwość samodzielnego wyboru i adaptacji, a także pozwala wykorzystać nieprzewidywalność wyścigu na swoją korzyść. Jednak stwarza to także sporo dylematów, zwłaszcza gdy obaj kierowcy ścigają się o mistrzostwo. Przykład Węgier pokazuje, że swoboda ta może być też źródłem frustracji i poczucia niesprawiedliwości.
Piastri był szybszy i pojechał lepszą pierwszą połowę wyścigu, ale to Norris, wykorzystując inne tempo i inną strategię, ostatecznie wygrał. McLaren nie planował wcześniej takiego rozwoju wydarzeń. Strategia jednego pit stopu pojawiła się w reakcji na doskonałą jazdę Norrisa, który dał zespołowi narzędzie do walki o zwycięstwo. Z punktu widzenia uczciwości wyścigowej to nie jest sytuacja jednoznaczna. Z jednej strony Norris wykonał świetną robotę, adaptując się do sytuacji i wykorzystując szansę. Z drugiej, Piastri znalazł się w niekorzystnej sytuacji, nie z własnej winy, a wynik końcowy nie oddaje rzeczywistej siły obu kierowców. McLaren stoi więc przed wyzwaniem, czy dalej pozwalać na taką elastyczność strategii, czy w miarę zaostrzenia rywalizacji zacząć bardziej kontrolować przebieg rywalizacji wewnątrz zespołu. Zupełnie inne podejście do wewnętrznych rywalizacji ma Mercedes pod kierownictwem Toto Wolffa. Ten zespół konsekwentnie stawia na centralizację decyzji strategicznych i rygorystyczną kontrolę nad przebiegiem wyścigu. Przykładem jest niezwykle zacięta walka między Lewisem Hamiltonem i Nico Rosbergiem w sezonach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące szesnastego. W tym czasie Mercedes nie tylko dysponował najszybszym samochodem, ale także musiał zarządzać rywalizacją dwóch kierowców aspirujących do tytułu mistrza świata. Toto Wolff był stanowczy. To nie kierowcy i ich indywidualne decyzje mają decydować o wyniku rywalizacji między nimi, a zespół i jego strategia. Podczas jednego z kluczowych wyścigów sezonu dwa tysiące piętnastego Hamilton chciał zmienić plan na bardziej agresywną taktykę, próbując wydłużyć stint na miękkich oponach, by wyprzedzić Rosberga. Wolff jednak odmówił, blokując tę decyzję, aby nie ryzykować punktów i nie dopuścić do sytuacji, która mogłaby zagrozić harmonii zespołu. Dzięki temu podejściu Mercedes zminimalizował ryzyko kolizji lub niepotrzebnych konfliktów między swoimi kierowcami. Inżynierowie mieli jasne wytyczne, nie mogli zmieniać strategii bez zgody szefa zespołu, a wszelkie decyzje były precyzyjnie synchronizowane, aby maksymalizować zyski punktowe zespołu, nie faworyzując przy tym żadnego kierowcy. Ta dyscyplina przynosi efekty zwłaszcza w sezonach, gdzie każdy błąd może kosztować mistrzostwo. W porównaniu do McLarena, który pozwala swoim kierowcom większą swobodę i elastyczność, Mercedes wybiera stabilność i kontrolę jako klucz do sukcesu. W obliczu narastającej rywalizacji i coraz węższych różnic punktowych, McLaren musi podjąć trudną decyzję dotyczącą swojej polityki wewnętrznej. Pozostawienie pełnej autonomii kierowcom do wyboru strategii stwarza sytuacje, które mogą wydawać się niesprawiedliwe i nieoptymalne dla zespołu jako całości.
W wyścigu na Hungaroringu Lando Norris, pomimo że w początkowej fazie był wolniejszy i utknął za George'em Russellem, podjął ryzyko strategii jednego pit stopu, która okazała się kluczowa dla jego zwycięstwa. Oscar Piastri natomiast, pozostający na dwustopowej strategii, nie miał szans na adaptację i finalnie przegrał wyścig mimo lepszego tempa. W takich warunkach można zacząć się zastanawiać, czy nie lepiej byłoby zacieśnić kontrolę nad taktyką i wymusić spójne plany dla obu kierowców. Pozwoliłoby to uniknąć sytuacji, w których walka o mistrzostwo może zostać rozstrzygnięta nie na torze, lecz przez rzut kostką w postaci ryzykownej, alternatywnej strategii. Jednak takie usztywnienie może też ograniczyć kreatywność i indywidualność kierowców oraz inżynierów, którzy często w trakcie wyścigu dostosowują się do zmieniających się warunków i okoliczności. To pytanie pozostaje otwarte, a nadchodzące wyścigi i walka o tytuł pokażą, czy McLaren zdecyduje się na zmianę polityki. Charles Leclerc prowadził przez pół wyścigu i wyglądało to na dzień, który mógł dać Ferrari długo wyczekiwane zwycięstwo, ale po ostatnim stopie wszystko się rozsypało. Choć wyjechał przed Piastrim, szybko stracił przyczepność. Samochód nagle przestał reagować. Balans zniknął, pojawiły się uślizgi, a tempo spadło. Leclerc był wściekły. Podejrzewał nawet, że zespół mógł przypadkowo zmienić ustawienia skrzydła, ale później wycofał się z tej krytyki. Ferrari nie znalazło żadnych danych, które wyjaśniałyby spadek osiągów.